No idziemy, idziemy. Mamy dźwięk, mamy dźwięk. Siema, siema wszystkim. Czołem, czołem z rosołem. Hej wszystkim, hej, hej, hej. Chodź, idziemy, idziemy. Dawaj, idziemy na urbex. Nocny urbex, tak. Mm, nie radzi sobie z ostrością. Uuu, cinko, cinko. Cinko, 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 cinko. Nocny urbex, nocny urbex. Siemano, siemano wszystkim. Yo, yo, yo. No idź. No idź. Poczekamy, poczekamy na wszystkich widzów. Jak tam? Trzeci live już dzisiaj, moi drodzy, mili. Dziękuję wszystkim, znaczy dziękuję, już nie dziękuję, bo nie mam za co. Było tysiąc. Miało być fajnie, już miałem plan. Już miał być pięciogodzinny live dzisiaj. Nocne spanie na Afryce. Mieliśmy świętować, ale widzę już unsuby poleciały. Ponad cztery, więc nie będzie żadnego świętowania, niestety. No ale to nic. Przynajmniej pykło tysiąc i z tego trzeba się cieszyć. No, przybywajcie, przybywajcie, królowie, królowe. Na Afrykę idziemy nocować. Idziemy spać. Rok jako opiekun, mój nocny stróż.
Zaraz włączamy blikomanię i robimy jumprezę. Jumprezę robimy na Afryce. Nic nie będziecie widzieć, ale będziecie za to słyszeć. Ile baterii wystarczy, na tyle będzie live. Planowane jest dziesięć, yy, pięć godzin. A zobaczymy. Zobaczymy. Siema, siema, dzięki, siema, że jesteście dziesięć osób. Wow, już powinno być sto osób. Chodź, dawaj tu, już. A nie. Tu idziesz, koło nogi, a nie ma węszenia. Piszcie coś, czy czat nie działa. Halo, żyje ta? A nikt nie pisze. To za ba bałwan jedne, no. W ukryciu siedzą, no. Co to za wideo? Widownia. Au. Idziemy robić nocny urbex. Ciemność, ciemność nastała nas. No. Ciemność, ciemność jest dziś z nami tu i tam. Witam czternaście osób. Siema, siemano. Zaraz włączamy blikomanię i możecie blikować ile wlezie. Robimy live'a przedłużanego, czyli jedna złotówka, pięć sekund dłużej. Więc czekajcie, czekajcie. Niech się ludzie zbiorą, bo zaraz się przełączam na donaty. Nic nie będziecie widzieć, ale będziecie tylko słyszeć. Chyba że na drugim telefonie tylko włączę i będę dziękował za donaty. I co? I co wam powiem? To wam powiem, zaraz wam powiem. Wam powiem, wam powiem, czekajcie.
Czekaj, Roki. Czekajcie. No, ładnie unsuby lecą, ładnie, tak, kurwa. Ładnie. Było tysiąc i już lecicie w dół, łowy, kurwa. Niedobrzy ludzie. Nieładnie tak ze mną pogrywać. Tak, chcieliście, kurna, wbić tylko tysiąc mi subów, żebym tylko, kurna, pięć godzin robił challenge. A, ja was, cwaniaczki, znam. No niestety. Lecą unsuby, nie będzie challenge'ów, nie będzie drunk streamów, nie będzie nocnego spania, no. Bywa i tak, nie to nie. Siema, siema. Siema wszystkim, siema, cześć i czołem. Z rosołem. Jest takie, takie powiedzenie. Było i nie ma. No. <laughs> Jesteśmy na Urbexie, na Afryce. Może sarny jakieś przyjdą. A miało być tak pięknie dzisiejszej nocy. Mówię, kurna, no dobijemy. Ja to czułem, że dzisiaj dobijemy tego tysiaczka. I kurna, zaskoczę was i zrobimy nocnego live'a. Przynajmniej, nie wiem, trzy godziny będę se siedział w całkowitej ciemności. Pies jako tylko ochroniarz. Co tu kurwa? Zamelina jakaś się zrobiła. Przecież tu sprzątane było. Kurwa. Partacze jedne. Sprzątałem to ostatnio. Siema wariat, siema, siema wariaty. Miało być fajnie i co? Widzowie. Miało być tak pięknie i tak fajnie. Ale kurwa gwiazd, ty. Ja nie wiem, czy wy to zobaczycie, czekajcie. A nie, coś tam zobaczycie. Normalnie same gwiazdy. Całe niebo jest tak czyściutkie. No gwiazda koło gwiazdy jest. Kidraman tam był. No pewnie, że był. On zawsze tu jest. Ale ładne niebo. Pa, szkoda. Teraz kurna, nie mam teleskopu, byśmy kurna w, w, popatrzyli, czy U F O lata. Spadająca gwiazda będzie leciała. Albo meteoryt. Muszę sobie te życzenie po, powróżyć sobie życzenie. Wow. Ale żeście to widzieli. Szkoda, że wy tego nie widzicie.
Szkoda. Szkoda, żeby tego nie... Buzi widzę, nie, buzi nie widzisz. Ale, ale na serio, szkoda, że tego nie widzisz. Chodź, stój, puszczę cię. No calutkie niebo jest, czyściutkie, bezchmurne i widać normalnie, jak samoloty latają, gwiazdy się są. Ale ślicznie. Wow. Aż muszę zdjęcia porobić co na pamiątkę. Masz jakieś piwko? Nie mam, bo nie ma co świętować. Miałem przed chwilą, jakieś dziesięć minut temu miałem tysiak mi pyknął. Po czym kurwa dziewięćset dziewięćdziesiąt się zrobiło. Wiecie, nie, nie fajnie z waszej strony. Ro-, zrobiliście tylko to, żebym tylko zro-, zrobił pięciogodzinnego live'a. Czekajcie, zrobię zdjęcie sobie. A chuja nie widać na, na tym drugim telefonie. Eee, kur... Ale czekajcie, ja mogę... Mam tą aplikację? Czekaj, mam ją? To zaraz zobaczymy, czekaj. Jak ją mam, to popatrzymy w gwiazdy. Razem, widzowie. Nie ma. Kurna, odinstalowałem ją chyba. Mm. Nie mam, dobra, to kiedy indziej. Popatrzymy w gwiazdy, ale mówię wam, kurna, widok jest nieziemski, nie? Siema, skąd jesteś? Ze Skierniewic. Może wbijemy tysiąc na tym. Był już tysiąc, masny Benie. Yy, masny Seba, kurna, sorry. Miałem już tysiak. Był. Roksio, gdzie on polas? A, tu jesteś, dobra. Był tysiak, o. Świeże wykopaliska. Mhm. Mieliśmy tysiaczka, widzowie, mieliśmy. No i już nie ma tysiaczka. Znowu w ciula mnie widzowie walą, ale to nic. A, mia a miałem plan zostać dzisiaj północy z wami na, na, na szczerym polu z Rokim i grać z wami w fajne gierki na live na dworzu. Po czym sobie drinkować i świętować tysiąc subskrybentów. To coś celowo odsubował? No tak, tak, bo to jest celowo, wiesz. Celowo to zrobili, żeby mnie unsubować. Wow. <laughs> No. No. No.
Co ten Roki tam widzi? Ale ostrość gubi ten telefon. Witam wszystkich, witam serdecznie. Wit-, witam. Witam wszystkich widzów serdecznie. Dziękuję, że jesteście, że byliście. Szkoda, że mnie usu-, unsubujecie, bo było tak pięknie. Miałem fajny plan. Włączyć tryb donate'ów, włączyć tryb blikomanii i zrobić z wami na gwiazdozbiorach, ale ładnie, fajnego live'a, ale no niestety. Tryb uszol, no tryb, miał być też tryb uszol. Byśmy pozbierali trochę fantów, trochę popili, pogadali, pośmiali się, powspominali pierwsze filmiki z Sebą, jakie były u mnie na kanale nagrywane. No ale, ale mrocznie. Sorry, wyrąbało, znaczy dostałem, <laughs> niechcący kliknąłem co innego na ekranie. Sorry, sorry widzowie. To więc pochodzimy, pogadamy chwilę i uciekam do domu. Dopóki nie przekroczymy i nie będzie stałych tysiąca subskrybentów, niestety nie mogę dla was zrobić drunk streama na Afryce. A specjalnie się przygotowałem. Mówię, wezmę Rokiego, bo dawno nie, parę godzin temu nie był na godzinie, na dworzu, a tu dupa. Ja se szykuję na wyjście, a tu tak, unsub, unsub, unsub i taką same unsuby. O, leci tam, patrzcie. U F O leci, patrzcie, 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 patrzcie. Widzicie? U F O leci. Widzicie? Miga taka kropka. O, nie widać. O, widzicie? O, o, o. Czyżby coś było na niebie? Czekajcie. Widzicie? Kropka, tajna kropka. Ło, patrzcie. O kurwa, co to jest? Co to jest? Ej, ile tych kropek tu jest? O cholera. Ej, widzicie to? Gdzie to jest, kurwa? Czekajcie, czekajcie. O, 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 miałem go. No, na ekranie był. No, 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 gdzie on jest? O, jest. Widzicie?
U F O. O kurwa, U F O. U F O. Nagrałem U F O. <laughs> Roki U F O nagraliśmy. Widzieliście to? Ej, wi- kto widział? Pisze jeden. Kto widział tą migającą kropkę? Daj go! Dawaj! Daj go! Dawaj! Daj go! Aaaa! Dawaj go! Dawaj go! Daj głos! Daj głos! Mów! Mów! Drony policyjne? To nie drony, co ty? Matia, może jakiś content paranormalny? Będzie, miał być. Dzi- jak pyknie tysiąc subskrybentów, czyli pykło dzisiaj. Po czym ja się już naszykowałem na wszystko. O ty kurna ty. Już na przygotowywałem się aplikację, a tu co? Dupa. Ty kurde, daj, daj, daj. A, a, dawaj go, dawaj. A, a, dawaj nogę, dawaj. A. E, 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 e. <laughs> Za co? Wszystkie aplikacje, jakie są paranormalne, miałem przetestować. Mieliśmy się świetnie bawić i mieliśmy pić na dworzu. Dawaj go. Dawaj. No, dawaj, biegaj. Będzie Piccolo? No pewnie, że będzie Piccolo. Jak pyknie tysiąc, ponad tysiąc. Ale na razie nie pyka. U F O debilu. <laughs> U F O. U F O. Nie no, to był samolot akurat, ale, ale zauważyłem, że patrzcie, wy to dam, przybliżam ekran i widzicie wszystkie gwiazdy na niebie. Widzicie, jak pykają? A? Widzicie, co się dzieje na niebie? To Starlinki są. Jak widzicie, takie migające kropki. Patrzcie, ile tego jest. A? Czekajcie, ostrość. Dobra, i lecimy w górę. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy. I pykło. <laughs> No, dobra, bez jaj.
Dobra, chodź Roki, jak się załatwiłeś, to idziemy. No idź, dawaj, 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 dawaj. Więc jeszcze raz wszystkim dziękuję, kto tam wbił te tysiąc. Bardzo dziękuję za tysiaczka. Zrobiliście mi radość, bo od dwa tysiące jedenastego roku, gdybym się wziął bardziej za swoją karierę YouTube'a, to wcześniej bym miał ten tysiąc, ale nie, nie walczyłem o to aż tak bardzo, więc tyle to właśnie musiało potrwać. Ale mamy w końcu to, ten tysiąc, mamy, mamy. Jest pięknie, C K L V. No i co? Unsuby będą. No trudno. Przyjdą nowi, następni co zasubskrybują. I będzie zabawa, drodzy widzowie. A tymczasem dziękuję za obecność. Miał być live najmniej zacząć na dwie godzinki, a dalej byśmy zobaczyli, ile byśmy wytrzymali, bo się robi coraz zimniej. Byśmy sobie coś pili, oglądali sobie wszystkie, wspominali filmy, grali w gierki wspólne. No i aż baterie nie palą. No ale niestety poleciały unsuby aż dziesięć. No to niestety kontentu nie mogę dostarczyć, no bo coś za coś, jakby to było, można powiedzieć. Ale i tak, tak, coś tam wykminię jeszcze. No i co? Ja kończę live'a i będę se stał tutaj i patrzył w gwiazdy. Widzowie. Pa, pa, dzięki jeszcze raz.